Cześć, siemanko. W dzisiejszym poradniku, a właściwie nie wiem, czy można to nazwać poradnikiem, bo jest to taki po prostu szybki myk, taki pomocniczy, bo też jak zaczynałem gimpowanie, to się z tym strasznie męczyłem, ale już wam mówię, o co chodzi. Jak przywrócić opcje narzędzia te tutaj, kiedy nam wylecą z tego pola. Jest to bardzo, bardzo częsty problem, szczególnie u początkujących. Ja sobie najpierw wyjmę. I jak już mówiłem, strasznie się z tym męczyłem na początku, kiedy zaczynałem. Próbowałem jakoś tutaj przynosić, jakoś tutaj w opcjach patrzeć. Tu nie było na to rozwiązania. Rozwiązanie jest tak banalne i proste, że można się obsrać w majty. Przenosimy ten tutaj kwadracik w miejsce, w którym ma to po prostu być. Z tym, że teraz jest problem, bo mój program do nagrywania tego nie, po prostu nie mogę wtedy tego przenieść i to się nie robi, więc ten poradnik wtedy jest bez sensu. Próbowałem też za pomocą wielu innych programów do nagrywania darmowych i nie dało rady. Po prostu jest jakiś konflikt i to nie chce się połączyć czy coś, nie wiem. Żaden program specjalnie nie chciał mi tego złapać, więc no nie wiem. Ale dobra, teraz prawdopodobnie widzicie przygotowany przeze mnie obraz, w którym jest to wszystko wyjaśnione krok po kroku. Znaczy tu nie ma specjalnie dużej filozofii, po prostu trzeba przenieść ten kwadracik w to miejsce. Wtedy to pole robi się takie niebieskie. Po prostu spuścić ten kwadrat i gitara. Więc dobra, to chyba wszystko. Trzymajcie się, siemano.
Take me home tonight. I just wanna show you that you like. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.